Takie próby podejmuje Roger Penrose <clears throat> z Christophem Meissnerem, ponieważ oni uznali, że być może będziemy w stanie potwierdzić istnienie innych wszechświatów poprzedzających nasz. Ona jest również odpowiedzialna za stworzenie tego procesu, za przebieg tego procesu czy zdarzenia. Więc idea jest aktywna.
Generalnie, jeżeli dotknę tej prawdy, no to za tym jednak też idzie pewien sposób bycia czy życia.
Możemy popełniać błędy, tak? Liczne błędy. Mogą nas zwodzić różne obrazy rzeczywistości. Nie wiem, na przykład patrzymy dzisiaj na nocne niebo i widzimy konstelację Oriona, tak? Piękna konstelacja, trzy gwiazdy, dalej cztery po bokach. No widać, ale to jest pozór. Ani Einstein, ani ja, ani pan nie jesteśmy w stanie niczego w tym zmienić.
Te prawidłowości są aktualne i żywe tylko w ramach jakby zaistnienia tego wszechświata. Być może w innym wszechświecie panują zupełnie inne prawa i te prawa tam po prostu nie funkcjonują.
To jest coś poza nami, nie mamy na to wpływu, nie możemy nic w tym zmienić. To istnieje i wiemy, że o ile wszechświat istnieje, to ta prawidłowość musiała być od początku w tym wszechświecie zawarta i dalej w nim istnieje i będzie istnieć. I ona, nie wiem gdzie jest, ja nie mogę pokazać palcem, tak? O, tu jest mc kwadrat. To jest to, co przed nami stoi. Cały aparat poznawczy, te wszystkie modele, to są po prostu narzędzia, tak, do tego, żebyśmy zdołali ewentualnie uchwycić ten moment, ale kiedy już uchwytujemy te momenty, to one okazują się bezwzględne. One nie zależą od nikogo, niczego, nie zależą od czasu i przestrzeni. To jest też niesamowite. Jestem skłonny zrozumieć platońską intuicję, że oto najwyższym dobrem jest właśnie porządek kosmiczny.